Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Witam Was w piękny, wiosenny, prawie ciepły poranek majowy z ogrodu. Przychodzę z pytaniem od widza. Dostałam wiadomość od jednej z osób, która ogląda moje filmy. Właściwie takie pytanie o pomoc w doborze perfum. Może przeczytam wiadomość. Ona jest tak napisana, ja ją tak przeczytam też zresztą, żeby... Oczywiście nie można było zdiagnozować kto. No, no nawet się nie da, ale idziemy, bo temat, powiedzmy, pytania i perfumy, które są w tym pytaniu, są takie dość popularne i nie będzie tutaj żadnych takich szczegółów, które mogłyby coś tam ujawnić po prostu przez to. Bo czasem rzeczywiście ktoś może używać tak rzadkich perfum, że chociaż nie podam imienia i nazwiska i tak będzie wiadomo, o kogo chodzi. Ale idziemy. Bardzo proszę o podpowiedź. Szukam perfum dla siebie na lato, ale ostatnio nie mogę znaleźć nic ciekawego. Używam w tej chwili Paco Rabanne X S, Versace Crystal Noir oraz Olympea Paco Rabanne, lecz teraz chcę coś nowego, ale nadal w klimacie takich słodkich, cięższych perfum. Szukam czegoś z pianką marshmallow i to jest słowo klucz, ta pianka marshmallow, lecz nie wiem, czy ta nuta jest używana w perfumach. Mam nadzieję, że Pani odpisze. Serdecznie pozdrawiam. Oczywiście napisałam pytanie, o jakie X S chodzi i chodzi o Pure X S. Już teraz, właśnie w momencie, jak czytam ten list, dostałam odpowiedź. No, magia. X S, ten z węż, for her z wężem na flakonie. Wąchałam te perfumy, ale mam próbeczkę i nie utrwaliłam sobie w pamięci zapachowej, więc będzie trudno, ale odpowiem w taki sposób, że może ta odpowiedź przyda się innym. Bardzo często są takie pytania, że proszę Pani, lubię taką i taką nutę w perfumach. Słuchajcie, na popularnej encyklopedii internetowej Fragrantica jest taki dział nuty perfumowe. Ta encyklopedia jest dostępna w języku polskim i angielskim. Ja korzystam głównie z angielskiego, jakoś tak się przyzwyczaiłam. I tam możecie sobie wpisać właśnie interesującą Was nutę. Jeśli ją wpiszecie, ukaże się Wam mniej lub więcej perfum właśnie z tąże nutą. I wtedy po prostu szukajcie wśród tych perfum, czy są ogólnodostępne. Przyznam się szczerze, że właśnie bardzo dużo jest perfum z tąże nutą. Wąchałam je ostatnio nawet i powiem szczerze, wydaje mi się, że ta nuta już nie jest nutą odkrywczą. Jest nutą ciekawą, jest ładną, jest nutą wdzięczną, ale ja doradzę Ci coś innego, a Ty oczywiście wcale nie musisz słuchać moich rad. Zrób po prostu coś, co po prostu sama lubisz najbardziej. Widzę po tych perfumach, które dobierasz, że lubisz modne klimaty, więc jeśli szukasz czegoś modnego na lato, a jednocześnie chcesz perfumami zaznaczyć swoją obecność, to już od razu mówię, że wielu ludzi utyskuje ostatnio na nadmiar perfum, więc jeśli lubisz takie perfumy wyraziste, to po prostu zostaw już te słodziaki z boku, bo widzę, że już masz trochę flakonów ze słodziakami. Skieruj się w stronę białych kwiatów. To będzie wielki hit. W ogóle wracają kwiaty. Co ciekawe, nawet wraca róża, którą widzieliśmy w perfumach Idole.
Ale przede wszystkim będzie bardzo dużo białych kwiatów i one się zbliżają. Teraz myślę, że zimą tych premier białokwiatowych będzie sporo, więc przyjrzyj się właśnie takim perfumom. To też wygląda podobnie, że zaglądasz do Fragrantiki, do perfumerii internetowej i szukasz tych białych kwiatów. Po prostu trzeba sobie trochę zadać trudu, ale powiem Ci, spędzisz miło czas, nawet kilka godzin Ci może upłynąć w ten sposób, więc polecam tę zabawę. A widzów oglądających moje filmy proszę o to, żeby mnie tu wsparli, podpowiedzieli. Powiedzmy Kasi, nazwijmy y, osobę, która do mnie napisała Kasią, y, pomóżmy Kasi wybrać perfumy albo z pianką marshmallow. Wiem, że Ariana Grande miała te, te nuty w perfumach. Wiecie, to jest bardzo młoda osoba i pewnie ona robi perfumy takie, jakie są bliskie jej odczuciom, wrażeniom i, i do mnie tak średnio te perfumy przemawiają, ale tak naprawdę już mam tych słodziaków za dużo, jestem nimi zmęczona i tak naprawdę jestem teraz całym perfumowym fokusem w stronę kwiatów zwrócona i myślę, że białe kwiaty to byłby, byłaby to dla Ciebie podpowiedź. Gucci Bloom, chociaż on tam ma tych wersji kilka, Yves Saint Laurent Libre, tam jest kwiat pomarańczy, L'Interdit, ta nowa wersja od Givenchy, no to są wszystko bardzo silne białokwiatowce, Aura, a nawet gdzieś tu mam flakonik. To jest wprawdzie premiera sprzed kilku lat, czy dwóch, czy trzech, ale to w perfumach nie ma znaczenia. W perfumach tak naprawdę chodzi o jakieś skojarzenia, coś co kojarzy, może to wybierz na lato. To ma być zielony gourmand. Może tak, może zacznij od tego, przewąchaj sobie tą aurę, może będzie w dobrej cenie, bo ja mam wrażenie, że ona nie została dobrze odebrana przez ludzi, ale to też było tak, że moim zdaniem materiały prasowe jakby mówiły o czymś innym, czyli te ogólne informacje, że tam jest jakiś rabarbar, ludzie tam się nut syropowych doszukiwali, według mnie jest to kwiat pomarańczy. Oczywiście z pewnymi dodatkami. W każdym razie ja uważam tak, zostaw słodziaki, idź w stronę białych kwiatów. I dziękuję za list, dziękuję, że piszecie. Będę w tej chwili tak Wam odpowiadała, poprzez filmy. Dziękuję za uwagę, a widzów proszę o wsparcie właśnie. Albo wybierzcie białe kwiaty dla Kasi, albo, albo właśnie tą piankę marshmallow. Przy czym właśnie jeszcze mam pytanie dla miłośników białych kwiatów. Kochani, jak się, powiedzcie mi, jak się sprawdzają latem, bo ja w ogóle nie lubię białych kwiatów, ani latem, ani zimą, ani jesienią, ale może akurat jest jakaś pora roku, kiedy one pachną lepiej. To proszę o podpowiedź, kto po prostu te klimaty czuje i rozumie od lat. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego takimi nutami, jakie Wam są najbardziej bliskie. Pa, pa!